Cześć, witam wszystkich. Do tej pory o pralce miałem takie pojęcie, no wstyd się przyznać, wiedziałem, że jest. Ale po 7 latach dała o sobie znać i uległa awarii. Może przez to, że się nią nie interesowałem. Krótko mówiąc, awarii uległ fartuch i krzyżak. O krzyżaku się oczywiście dowiedziałem w momencie, kiedy tą pralkę rozebrałem. Bardzo przyjemna sprawa zresztą, rozbierać pralkę. Na krzyżaku z 3 ramion 2 były pęknięte. Nie wiem, czy przez tą ilość kamienia, chociaż ona od samego początku, jak ją kupiliśmy, głośno chodziła. Tutaj mamy pokazane, jak zewnętrzna obudowa od bębna wytarła się. W niektórych miejscach wytarła się, przetarła wręcz. Ja to skleiłem, zobaczymy, czy wytrzyma. Skleiłem to od środka i od zewnątrz. Jak będziecie montować fartuch, to najlepiej go zamontować, zanim bęben włożycie do pralki. Łatwiej, bo później to jest już trochę skomplikowane. Nie wiem, jak to się nazywa, ale chyba obejma nakładacie na tą gumę. Trzeba użyć czasami trochę śrubokręta albo czegoś innego, żeby sobie to naciągnąć. Po włożeniu bębna do pralki i zawieszeniu na sprężynach, czas na montaż teleskopów. Kołki od teleskopów najlepiej czymś posmarować. A jeszcze jedna rzecz. W tej gumie są dwa otwory, tymi otworami do dołu. Jak już posmarujecie te kołki od teleskopów, no to je oczywiście wbijacie, ale najlepiej to zrobić przed zamontowaniem jeszcze pompy. Wtedy jest łatwiejsze dojście. Później to już jest też bardzo utrudnione. Wszystkie przewody, wiadomo, montujemy w tych miejscach, gdzie były, a tam, gdzie były trytytki, no to wiadomo, trytytki. No już po zamontowaniu tych teleskopów, pompy wody, przewody pomontowane tam, gdzie miały być, zabieramy się za montaż obciążników tych betonowych. Montujemy u góry, wiadomo, i od czoła, tam gdzie były wcześniej zamontowane. Później montujemy drzwiczki z tym panelem Później montujemy panel sterujący, wpinamy wszystkie przewody, potem montujemy panel dolny. Tutaj już mamy pokazane, jak już od tyłu montujemy przewody do grzałki i tak samo na trytytki przypinamy. Jak już to wszystko przypniemy, zamontujemy, później jeszcze fartuch wyciągniemy na zewnątrz i go też obejmą chwycimy. Sprężyna wcześniej była na dole, więc ją też zamontowałem na dole. Pralka ma oczywiście, znaczy ta akurat LG ma 10-letnią gwarancję na silnik. No, po złożeniu, wstawieniu pralka chodzi bardzo cicho. Wcześniej chodziła głośno.